Moja najukochańsza cavaliada, czyli Cavaliada Sopot. Znajdujemy się właśnie na Ergo Arenie, gdzie mamy okazję uczestniczyć w kolejnych czterech dniach fascynujących wydarzeń z cyklu Cavaliada Tour dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć. Za nami już również vlogi z Warszawy, z Poznania i jesteśmy tutaj w najpiękniejszej lokalizacji i również osobiście dla mnie w najpiękniejszej hali do ogro-, do oglądania zarówno dla jeźdźców, jak i dla widowni. Cavaliada to seria wydarzeń zarówno targów, pokazów, no i zawodów, które mają w sobie aż cztery dyscypliny. Cross, skoki przez przeszkody, ujeżdżenie oraz zaprzęgi. Musiałam się zaciąć oczywiście. Dodatkowo jest to moja lokalizacja domowa, więc nie muszę nigdzie wyjeżdżać, a ja zapraszam Was w tym vlogu, żeby zobaczyć, jak taka cavaliada wygląda. Zabiorę Was również w zakamarki, gdzie normalnie jako widz nie możecie wchodzić, czyli na tak zwany backstage. Zapraszam do oglądania, nie marznijmy dalej, wchodzimy do środka. Cavaliada Sopot dwa tysiące dwadzieścia pięć, zaczynamy! Znajdujemy się już w środku i zaraz Wam pokażę stoiska warte uwagi również moich partnerów, ale co jest ważne, że Cavaliada Sopot jest to ostatni przystanek przed wielkim finałem w Krakowie. Już pod koniec lutego również będę cztery dni, czyli wszystkie w finałowym Krakowie, gdzie widzimy się na Tauron Arenie, więc jeżeli jeszcze nie kupiliście biletów, zachęcam, bo uwaga, jest limitowana ilość miejsc, a piątek i sobota bardzo szybko się wyprzedają. Zapraszam Was na targi oraz inne ciekawostki, które przygotowałam w dzisiejszym materiale. I oczywiście zaczynamy zwiedzanie od najpiękniejszego i najbardziej smaczkowego stoiska, czyli Końska Cukierenka. Po tej stronie macie naturalne smaczki. Jeżeli pytacie, bo tych pytań jest naprawdę ciągle sporo, jakie są moje ulubione smaki, to ja polecam tak naprawdę te, które ja najbardziej lubię podjadać Belinie, czyli banan, mango, hawajskie i też limitowane, jeżeli chodzi o jesień i zimę, bomba witaminowa i very berry. Także te polecam, bo są limitowane, a przechodzimy teraz do czegoś absolutnie cudownego, czyli nowej walentynkowej kolekcji. I jak co roku Końska Cukierenka zaskakuje nowymi kolekcjami. Kolekcja walentynkowa i chyba mój faworyt, jeżeli chodzi o to, czyli wspaniały jeżyk.
który może być takim mini podarkiem i walentynką dla waszych koni. Oczywiście są to kolekcje limitowane. Pamiętajcie, że jeżeli kupujecie online, to z moim kodem kamijami macie minus dziesięć procent na cały asortyment. I śpieszcie się, bo jak mówiłam, lepiej kupić teraz niż płakać później, że wasz koń nie dostał takiej pięknej walentynki. Dobrze, ruszamy dalej, póki nikt mnie nie chwyci. Nie mogło zabraknąć stoiska, na którym w zasadzie chyba jestem najwięcej, czyli również jednego z moich partnerów, czyli Torpol. Co czeka na stoisku? Oczywiście ogrom czapraków, które są w najlepszej jakości na rynku, ale nowość, którą wprowadziliśmy, jeżeli chodzi o jesień, to redesign całej kolekcji magnetycznej, która wizualnie jest spójna i spójność polega na zastosowaniu wizualnych, takich ja to nazywam plastry miodu bądź heksagony, a kolekcja magnetyczna ma w sobie w środku zarówno w tych ochraniaczach stajennych, jak i spacerowych magnesy neodymowe, które poprawiają stymulację i regenerację na poziomie tkankowym. Jeżeli chodzi o Belinę, to dokładnie na noc ja ubieram jej głównie teraz, jak się rehabilitujemy, właśnie hoof care'y. Są to moje ukochane ochraniacze, więc też przypominam, że jeżeli chcecie porozmawiać, dopytać się o jakieś konkretne produkty, to jestem zarówno ja, jak i cały zespół właśnie na Cavaliadach po to, żeby Wam pomóc. Powiem Wam, na co zachorowałam i to jeszcze właśnie wisi tak naprawdę vis-a-vis naszego stoiska Torpol. I to jest kurtka, w zasadzie kurtka taka ramoneskowa w stu procentach z wełny z alpak nowozelandzkich. Pokażę Wam tutaj przebitkę właśnie, jak przecudownie wyglądam w niej. Ale dla Was zagadka i odpowiem Wam na końcu za paręnaście sekund, ile kosztuje, bo niestety cena mnie zmiotła z nóg, ale jeżeli ktoś chciałby sprezentować mi taki prezent, bądź może współpraca z firmą Adams Bro ze Szwecji, to bardzo chętnie, bo jest przecudowna. A co chcę Wam jeszcze pokazać w sklepie Stajnia, który również jest na każdej kawaliadzie, coś wyjątkowego, unikatowego, naprawdę unikatowego, bo są to ręcznie robione Są to ręcznie robione koniki na szydełku. Są przecudowne w kontekście tego, jak są milutkie, jak są dopracowane pod każdym naprawdę szczegółem. I mam nadzieję, że również e, Marcin, który wykonuje takie koniki, będzie gotowy na Cavaliadę Kraków, żeby wykonać takiego belusiowego dla mnie. Ale jeżeli szukacie prezentu dla siebie, dla dziecka, dla kogokolwiek, to właśnie tutaj, bo takich nigdzie w Polsce nie znajdziecie.
Oh my God, it's so strange how we end up being here again. I don't care as long as you get me off my feet. I don't know what to say. My God, it's so strange, you're right. I got your scent from miles away. It's a freeway to outer space. If you give me air, baby, I swear that will be
O, widzisz tutaj z zeszłego roku Kamijami Team!
over again. I'm asking the same thing all over again. If we were a movie, then how would it end?
Ja chcę Cavaliadę, również przypominam, na stoisku nubaequi również jestem. Są to pasze i suplementy najwyższej jakości, no i Belina tak naprawdę wybrała Nubę jeszcze przed żadną współpracą, jadła najwyższej jakości pasze właśnie Nuby. I chcę Wam powiedzieć, akurat zaczniemy od suplementów, bo bardzo dużo pytań zawsze dostaję. Co je Belina, czego używam? No to jeżeli chodzi o suplementy, to teraz wdrożyłam jej Artisol na stawy i mięśnie do regeneracji. Jeżeli chodzi o sekret moich mocnych kopyt, to jest Keragard, który używam na sto dni. Jest naprawdę rewelacyjny skład i wiele składników aktywnych, które powodują jakościowy przyrost rogu kopytowego. Jeżeli chodzi o suplementy, to również e, dodatkowo zamiennie używam z moim ukochanym świętym Graalem, który aktualnie jest wyprzedany, Immunopro Equibiotic, czyli taki probiotyk dla koni, który wspomaga dodatkowo florę jelitową. A jak jesteśmy przy florze jelitową i przy układzie trawiennym, który wiemy, że jest bardzo wrażliwy u koni, to jest to absolutna nowość i uważam, że najlepszy również produkt na rynku, ale to też możecie sprawdzić, sprawdzić sobie składy innych również produktów. Ten na pierwszym miejscu ma aloes, bardzo dużo też kwasu hialuronowego, więc bardzo Wam polecam, jeżeli macie konia wrzodowego, który jest również niejadkiem, weźcie sobie taką próbkę i zobaczcie, czy będzie pasował Waszemu konikowi. Takie produkty również są dostępne na każdej kawaliadzie i online, a my przechodzimy jeszcze do części, która na Was zawsze czeka i opowiem Wam, co je Belina i jak możecie Próbki dla swojego konia za darmo uzyskać właśnie na stoisku nubaequi. Na Nubie też powtarzam o tym co cavaliada, ale to jest bardzo ważne, a wiem, że na pewno są może nowe osoby, które oglądają mnie od tego odcinka, więc mój drogi widzu, moja droga widzko, nie zapomnij mnie zasubskrybować, żeby być na bieżąco i nie przegapić kolejnych filmów, a do meritum i do sedna również na stoisku nubaequi czeka na Was wykwalifikowana kadra, również dietetyk, która ma pod opieką właśnie Belinę, Karolina i doradzi Wam, jaką paszę warto zmienić, bądź jaką paszę, próbkę paszy warto wziąć, żeby sprawdzić, czy Wasz koń ją je. Jeżeli chodzi o to, co je Belinka, jest to mój ukochany Herbie Mesh i w ramach ciekawostek wszystkie konie, które miałam pod opieką i w treningu, w tamtym roku, jak i w tym, czyli Santano i Dobranocka, właśnie jadły ten mesz, który ma w sobie również na pierwszym miejscu siemię lniane mielone oraz bardzo dużo ziół. O naszą paszę podstawową, czyli oczywiście Sport Nuba. E, wracamy do pracy, rehabilitacja idzie bardzo dobrze. Za dwa tygodnie, powiem Wam to po raz pierwszy, jedziemy na zawody, na halowe Mistrzostwa Pomorza, więc przerzuciliśmy się już po klinice na moją paszę Sport. No i dodatkowo mamy również sieczkę, którą zaraz Wam pokażę. Sieczka Belicza głównie, nie, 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 pan idzie pracować. Sieczka Beliny, czyli Belicza głównie dla delikatnych brzuszków i tak naprawdę ją od samego początku daję. Było trochę zmian, jeżeli chodzi o paszę, ale sieczka, która pachnie przepięknie, jest moja ulubiona. Belina również ją kocha. Również próbki sieczki, paszy czy meszu czekają na Was na nubaequi. Cześć Nadia, tutaj Marta Kamijami. Buziaki, pozdrowienia dla Ciebie. Zobaczymy, zaraz będę miała zdjęcie z influencerkami. Ale przygotujemy dla nich pytanie. Nie będzie trudne, nie będzie edukacyjne. Edu- no, po edukacji zapraszam Was na mój Instagram. I uwaga, doczekałam się. Jestem tutaj z moimi kochanymi.
Influencerkami.
A jakimi?
<laughs> Mizerką.
I Julią.
Dziewczyny, jaka lokalizacja jest wasza ukochana z czterech, które mamy w cyklu Cavaliada Tour?
Kraków, ale mamy bardzo daleko, więc Sopot.
Ja to samo powiem, bo mi się też bardzo Kraków podobał, ale do Sopotu mamy najbliżej, więc Sopot w naszym sercu. Moim, twoim też.
I ja dokładnie mam takie same zdanie.
Nie mogło zabraknąć oczywiście stoiska Horse Clubu z moją kolekcją i również jest limitowana. I pamiętajcie, ja wyznaję zasadę: albo kupujesz teraz, albo płaczesz później. Jest Belina w rozmiarze A trzy jako hobby horse, więc możecie mieć tylko i wyłącznie tutaj taką okazję, żeby pojeździć na mojej Belinie i tak naprawdę mieć ją na własność. I również zestawy sprzętu i akcesoriów w moim ukochanym kolorze fioletowym, ale również znajdziecie wersję różową, ponieważ w tej kolekcji również miałam konika o imieniu Barbie, która również była przyjaciółką najlepszą Beliny. Co chcę Wam powiedzieć jako jedna z influencerek, która wspiera w stu procentach wszystkie hobby horsiary. Pamiętajcie, że dosyć sporo vlogów, również tych reportażowych na temat hobby horsingu znajduje się na moim kanale, a ja chcę Was zachęcić do, przy... do przyjścia na stoisko Horse Club, a dla osób, które niestety nie mogą być na Cavaliadzie tej bądź na Cavaliadzie Kraków, pamiętajcie, że z kodem kamijami również na stronie online macie minus dziesięć procent rabatu na wszystkie akcesoria, między innymi na koniki A trzy, A cztery, na bestseller, czyli paszporty, które wywołały ogromną burzę w internecie i inne rzeczy, które są niezbędne do waszej ogromnej pasji, czyli hobby horsingu. Właśnie dostałam, zobaczcie, kolejny prezent. Oczywiście również będzie unboxing wszystkich prezentów. Ten jest z muszelką i z K, przypuszczam jak kamijami. Dziękuję każdemu z osobna, który daje mi prezenty, w którym jest szczypta waszej miłości i zaangażowania. Ogromnie mi wtedy jest miło.
When I tell you no, you throw a tantrum. You're never satisfied with what you have.
Jeżeli macie specjalne życzenia bądź marzenia, to Końska Cukierenka również je spełnia w postaci personalizowanych torcików, czy na walentynki, czy na urodziny, czy na inną uroczystość, jak na przykład świętowanie waszej rocznicy kupna, czy też znajomości z waszym koniem. Między innymi możecie takie piękne torciki tutaj zamówić, kupić i później skonsumować. Jako ciekawostka również na każdej kawaliadzie, na których ja jestem, jest również oczywiście Cavaliada Shop i możecie kupić tutaj branżowe produkty. Ja mam akurat tą brokatową bluzę. Widzę, że też jest to bestseller, bo nosicie ją non-stop, więc jeżeli chcecie zakupić, to również na Cavaliadzie, na części targów czekają takie atrakcje i oczywiście zakupy. I znajdujemy się teraz w tej części, gdzie normalnie dla Ciebie, drogi widzu, nawet jak uczestniczysz w widowisku Cavaliady nie jest dostępny. A w ogóle, jeżeli jeszcze nie byliście na Cavaliadzie, to właśnie mogę Wam pokazać tak zwane podziemia. Zaraz pójdziemy na strefę media, która upoważnia nas z racji akredytacji mediowej do robienia zdjęć oraz filmów z specjalnie przygotowanej strefy. A tutaj możemy podejrzeć, że wolontariusze, który, którzy bezustannie działają i tak naprawdę pilnują też całej logistyki i zmiany parkurów, zmiany ustawienia. Zobaczcie, że teraz mamy noszenie drągów, które będą wykorzystywane w kolejnych konkursach, oczywiście skokach czy przez przeszkody, więc na backstage'u tak to wszystko wygląda, ale to jeszcze nie koniec.
Jump on the Direct Express. Let's make it right. Don't be a spoiled brat, baby. Get out tonight.
Naszymi korytarzami, które prowadzą nas do strefy media, czyli właśnie tych akredytacji. Mamy tutaj rewelacyjny widok z pierwszej ręki na parkour, ale to jeszcze nie koniec, bo pokażę Wam backstage i proces przygotowania zawodników. Zaraz jedzie nasz zawodnik Marek Lewicki w dużej rundzie, również ambasador sklepu i marki Torpol, więc zobaczymy, trzymamy oczywiście kciuki, jak mu pójdzie. Zobaczmy, jak się rozpręża ze swoim koniem. Tak wygląda korytarz, z którego z rozprężalni zawodnicy mają ostatnie sekundy przed wejściem na arenę główną, którą widzieliście przed chwilą. I myślę, że to są takie decydujące chwile na rozmyślenia zarówno konia i jeźdźca, które prowadzą nas do albo zwycięstwa, albo zdobycia cennego doświadczenia. I również strefa, która normalnie nie jest dostępna, czyli strefa V I P, gdzie możecie przy stolikach usiąść i mieć najlepszy widok na Ergo Arenę, na parkour, na konie, na zawodników. Więc również bardzo dziękuję Cavaliadzie za taki przywilej właśnie stolika, gdzie mogę chwilę odpocząć również, popracować w skupieniu, no i pooglądać zawodników z takiej odległości.
I coś mam powiedzieć? <laughs> Mądrego? Dobra, jeszcze raz. Dzień dobry, moi drodzy. Zapraszam Was na spotkanie z kamijami i z nagrodami. Tym razem będzie edukacyjne, więc nie ma nic za darmo. Będziecie musieli odpowiedzieć na moje pytania związane z edukacją jeździecką, którą tak mocno promuję w moich social mediach. Czas do pracy, rodacy, z worem walentynkowym. To nie jest wór Świętego Mikołaja, będzie walentynkowy. Witam, co byście chciały? Co podać? Sieczkę, musli?
No nie mamy dla kogo.
Nie macie dla kogo. Dobrze, a generalnie to oprócz tego, że zdjęcia i... Słychać mnie tam? Tak! Dobra, bo e, wiem, e, poświęciliście rozgrywkę ważnego konkursu, żeby tu się spotkać. I kto ogarn... kto widział na poprzednich kawaliadach jakieś te moje rozdania, nagrody, widzieliście? No to na tej kawaliadzie również mam coś dla was. Oczywiście jest ilość ograniczona, chociaż myślę, że dla tych wszystkich, którzy są teraz, powinno starczyć. Ale ci, co przyjdą za pół godziny, wątpię. I e, dzisiaj przygotowałam dla was e, krótką grę na pytania i odpowiedzi, które również będą na filmie, więc jeżeli ktoś nie chce być na filmie, to musicie mi o tym powiedzieć, moi drodzy. E, I pytania będą z zakresu edukacji jeździeckiej, również z zakresu tu stoiska, gdzie jesteśmy wszyscy razem na... <laughs> nubaequi! Na autograf oczywiście. Tutaj mamy takie e, premium. Naprawdę, to jest jedno z moich ulubionych zdjęć z Belusią. Co to jest pasza objętościowa? No, elegancko, losujemy, proszę. No, drzeweczka, proszę bardzo.
Odżywka, akurat nie biała.
Zadowolona?
No jasne.
Proszę bardzo. Losuj, co dostałaś?
Smaczki.
Smaczki. Zadowolona? Tak. Proszę bardzo. <laughs> Nie stresujcie się. Co wylosowałaś? Masz żel dla konia mentolowy chłodzący, proszę bardzo.
I got no reason to be sad. My mood swings convince me that it's bad. With every emotion that I have, but you don't.
Nie bójcie się, misiaki. Proszę bardzo.
Oh my God, it's so strange How we end up being here again.
Uuu, ek...
I don't care as long as you get me off my feet.
O, parastan ekstra.
I don't know what to say.
Tak. To poproszę jakieś objętościowe pasze, jakbyś mogła wymienić. Dobra.
You're right.
Proszę bardzo, kto dalej?
I could just send from miles away. It's a freeway to outer space.
Dziękuję bardzo. Zobacz, jak piękny dostała.
If you give me it, baby, I swear that we'll be alright. I'm asking the same thing over again.
To co robiły koniki i jeźdźcy? Czyli to są?
I'm asking the same thing over again.
Skoki? Przez... No, brawo!
If we were
Proszę bardzo, proszę. Kto dalej?
the end, but you don't care. Oh my God, it's so strange how we end up being here again.
Kartę stałego po prostu tu pana powinna się.
I don't care as long as you get me off my feet.
Ile nóg ma koń? No? O, tutaj jest, zobacz, masz taką podpowiedź, że możecie współpracować razem.
I don't know what to say.
Ja nie słyszę, ja nie słyszę.
I don't care as long as you get me off my feet. I don't know what to say.
Brawo, brawo, moja droga, brawo! Dziękuję. Proszę bardzo.
It's so strange if we decide that we're good.
Proszę bardzo, moja droga. Malutko zostało, malutko.
What I see you crying too.
Możemy pomachać sobie na odcinek do kamery.
So it means something to you. If you got plans, let me go.
Dla mnie? O, i fioletowy, zobaczcie, przepiękna, proszę bardzo.
Please don't let me know. If you got plans, let me go.
Mowa wygląda jak milion dolarów.
Please don't let me know. Oh my God, it's so strange how we end up being here again. I don't care as long as you get me off my feet. I don't know what to say. I don't know what to say.
Rozwiń skrót W K K W i jakie dyscypliny w W K K W wchodzą.
I don't care as long as you get me off my feet. I don't know what to say.
Kamijami!
My God, it's so strange. You're right.
Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. W zasadzie do końca to był bardzo emocjonujący dzień, ale to jeszcze nie koniec, bo jest to dopiero pierwszy film z Cavaliady Sopot, ponieważ drugi, taki jeszcze bardziej backstage'owy, głównie z Asą Pawlak z W K K W również się jawi na kanale. Także jeżeli... Proszę bardzo. Dobrze, dobrze. Także jeżeli byłaś, byłeś na tym filmie, koniecznie napisz w komentarzu, albo jeżeli chciałabyś i chciałbyś na takim filmie się znaleźć w przyszłych lokalizacjach, to również napisz mi w komentarzu. Czytam wszystkie komentarze, a sekcja komentarzy jest dla Was otwarta. Otwarta. Bardzo Wam dziękuję i widzimy się już wkrótce.
Give you heart and soul, my heart and soul. No more rain.